Cześć, witajcie. E, dzisiaj będzie taki pani doktor, którą jestem ja. I powiem wam jedno, że bardzo się cieszę, że zasubskrybowaliście, a jeśli nie, to strykajcie w psi przycisk. Przejdźmy do rzeczy. Ja pracuję w szpitalu. Jak będzie miał niski poziom baterii, to dlatego, że mam bardzo mały procent, szesnaście. Więc nie zwracajcie na to uwagi. Przejdźmy do rzeczy. Jak już będziemy. Och, sorry. Będziemy. <laughs> Cześć, Felicity. Co tam u ciebie? Ach, doskonale. Obczaj nową karetkę. Kupiliśmy właśnie. Oh my god, jest cudowna. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Wiesz, powinno się już spieszyć. A no tak, prawie ósma. Cześć, Gary, cześć. A, maski jeszcze nie ubieram. O Jezus. Dobra. Cześć, mój kochany chomiczku. Hmm. Na który to ja oddział? A, na drugi. Dobra. Obczajmy, jak tam jest. Jak już na górze. O, jakie ładne dziecko. Zaraz. To, to moje czy nie? Dobra. Maska. I, i pracujemy. A ja nie jeżdżę na wózku. No. O, dzień dobry. E, e, nie. A to dziecko to jej nie było. Mm. Jestem w ciąży? Tak, jesteś w ciąży. Hurray! Nie ma się z czego cieszyć, bo dziecko jest chore. Jak to chore? Mm. Tak to chore, że urodzi się inwalidą. Że co? O nie. Słyszałeś? Co?
Oh my god. <laughs> Miłej roboty, pa! Się zbliżała noc. A to dziecko tu nie ma nic wspólnego z nią. Hmm, Powinnam już iść na dół. Już baby. O, ech, dobrze. No, cześć. Co tam u ciebie? Och, nic ciekawego, wiesz. No powiedz coś. Już prawie koniec mojej pracy. Bier co masz i tyle. Hmm, co by tu wziąć? Może puszkę? Mm, nie, nie jestem na tym. Jestem zdrową dziewczyną. Wezmę sok. Mm. Tak, to jest dobre. Dobra, po wieczorek. Ta maska nie jest mi potrzebna. Poczywaj w pokoju. Aj, co to jest? Hmm, nie wiem, ale jeden sekret. I nie lubię go, ale chodźmy. Mm. Cześć, Harold. A, co ty tu porabiasz? Eee, nic ciekawego. Może już powinnaś już iść. Już jest noc. A no tak, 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 noc, noc, noc. Ja już idę. Jak już była. Dobra. Koniec mojej roboty na dzisiaj. I Maśka. B. B. Ojejku, jeszcze ty. Narka, mój kochany. Jeszcze moja czapeczka i idę. Co tam? Yy. Dobra, idę. Dobra, pora przygotować im dania. Dobra, pomidor z... Yy... Nie, to nie to. Och. Nieźle.
Mm, pomidor zwykły. Ej. Paniutka, to się załatwi. Komu dam? Widzisz? No tak. Nie wpadłam na to. Dobra. Masz. Dziękuję. Dobra. Idę dać mojej koleżance Felicity. Masz, Felicity, za ciężką pracę. Dzięki. Teraz ja. Mogę pojechać karetką? Jasne. Na sygnale mogę? A w sumie wyłącz tam wycie. Idę. Pa. Gdy już wyszła. Uff. Dobra, powinnam już iść spać. I to koniec tej przygody. Na dzisiaj. Pa!